W życiu człowieka są wydarzenia, które jak słupy milowe wyznaczają kolejne etapy, kolejne rozdziały naszego czasu na ziemi. Chwilą szczególną w życiu człowieka, takim właśnie kamieniem milowym, po którego przekroczeniu nic nie jest takie samo jak było, jest chwila, kiedy dwoje młodych ludzi zaprasza Boga na swoje wesele, bo tym w istocie jest sakrament małżeństwa. Jedyną gwarancją szczęścia człowieka, jedyną gwarancją tego, że miłość między dwojgiem ludzi będzie kwitnąć, będzie coraz piękniejsza, wspanialsza, jest obecność Boga, który jest źródłem tej miłości.
Ashamed
Ja mam wszystko super, nie? Właśnie.
No. Tam nie ma co poprawiać.
Dlatego ja muszę tobie poprawić. No to choć ja będę udawać.
Bo nie Masz tylko jedną niestety.
You blame things that you do on somebody else. No.
Nie wiem, już będziemy udawać, filmują nas i tak dalej.
It's you need help. Oh, but still you try so hard to cover up your games. You try so hard, hoping that one day something gonna change.
Ja, Paweł, biorę Ciebie, Anito, za żonę.
Ja, Anito, biorę Ciebie, Pawle, za męża i ślubuję Ci
miłość,
wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci.
You spend so much of your life scheming and trying to get over. Got you wondering why you come around. All you get is cold shoulder. Yeah, oh, you try so hard to cover up your games. You try so hard, hoping that one day something gonna change. You try so hard, yeah. You try so hard, oh. You try so hard, yeah.